Sio!
Oto kurwa Wojtek najebany po imprezie. Ale widzę, nie ma problemu z zakładaniem skarpet.
I to jeszcze z pięcioma palcami.
Rękawice.
Sałatka mi nie smakuje coś.
Spoko, man. Tak wiedziałem, że kogoś tutaj zapadło, ale musiałem, wiesz, jak ktoś odpadł, to muszę zrobić im zdjęcie, żeby mieli, kurwa, wspomnienia, nie?
Teraz sobie idziemy na chatkę. O kurwa. Tu komuś kurwa ta warzywna nie smakowała.
Ja. Ostatnie 30 zdjęć to chyba moje, man.
O kurwa.
I takie, kurwa, pobojowisko, man.
<laughs>
Zajebiste.
Ty, młody. Ty kurwa nakręć te ściany jebane.
No.
Ej, ja nie wiem, co się stało z tą ścianą, z tą
Ja pierdolę.
Ty, ale...
Ty, zobacz, ty, o tamtą ja po prostu się kurwa lało.
ścianą, ale to chyba trzeba przemalować.
Ale sufit jest czysty, to dobrze, to no, siano to tam chuj przemalujemy zaraz.
Sufit prawie jest dotknięty, tam lekko.
Co tu kurwa ktoś jakby w łocie chodził?
<laughs> Załóż buty, bo się przykleisz, kurwa.
Nie przykleję się i nie wiem gdzie stanąć na czyste kurwa.
Stanie i takowe.
Co?
Solenizant kurwa, co się dzieje?
Pojebało mi się kurwa chyba.
Sorry, ale mi się pojebało.
A co to jest kurwa to chyba nasze?
<laughs> Co to jest to, kurwa?
Ty, coś Anka dzwoniła, że przyjedzie za godzinę.
Nie gadaj, tylko jedz te banany w czekoladzie.
Jo! Przyjechała kurwa znowu.
Fajna para. Jaki to jest?
Ona będzie się zamyczała dziewczyna.
Halo.
Jaki, ale 4.0, eh?
Nie.
Nice, nice.
Piwo zostało?
Kurwa, co się dzieje?
Jaki jest najlepszy? 5.3 czy 5.4 czy coś takiego?
O kurwa, jest i 53.
Czy już szóstka może jest?
Co? Dużo lepsze.
Ej!
Nie, ej, przegapiłeś, tam jest posprzątane, przegapiłeś, kurwa.
O kurwa, na balkonie już posprzątali.
Kurwa, w mojej tej fety leżą.
I tu jeszcze ja?
Ej, fajki są na balkonie, jak ktoś chce.
Ty, wyjął fajnie, <laughs> dalej pierdolę.
Fajki są na balkonie.
No.
Ty, kurwa, nawet piwa nie ma, wszystko poszło.
Możemy się tortem poczęstować.
Czy jest, kurwa, czekaj, nie widzę.
Fu, co to kurwa jest?
Ja pierdolę ty, ale ja nie wiem, ja chyba mam appointment, wiesz, wrócę o 12 wieczorem.
Raczej my też nie będziemy sprzątać.
<laughs> O, lodówka pełna jeszcze.
Kurwa, ale nie ma nic do picia. Nawet kurwa.
O, to jest kurwa cały błąd zamieszania.
<laughs>
No.
O, czekaj.
Czekaj, halo?
Andy, what's up?
<laughs>
<laughs> How's it going?
Kurwa, patrz jaki hippies, o Boże.
Okay.
O co?
Call me when you're around. <laughs> Yeah, bro. Anybody, just come down.
Co? Nie ma.
Give me a call as soon as possible, 'cause I'm here and I'm cleaning and I'm drinking and come by, get me, man, please. <laughs> I don't want to walk home. <laughs> No, you know what I mean. It's cool. Just call me whenever, yeah. Yes. <laughs> Okay, if it's not beers, there's so much hard liquor.
Okej.
Ej, te pomarańcze to są kurwa jeszcze dobre, czy nie?
It's not even funny, bro. <laughs> Alright, later, B.
O kurwa, niedobre. Stękło jakoś kurwa.
Kto?
Pomarańcze.
Kto kurwa stękły?
Ja pierdolę.
This guy's the best.
Kurwa, to play space.
Kurwa mać.
Gdzie tu zacząć, kurwa? Nie wiem, to kurwa wypierdoli wszystko przez balkon.
Kurwa, o, tylko łazienka cię uchroniła.
Pierdolę, ja pokażę.
Dobrze, nie zobacz.
O Boże.
O kurwa, tutaj ktoś chciał coś powiesić ciężkiego, kurwa, na tym. O kurwa. To co trzeba będzie coś jakieś powiesić, ręcznik czy coś?
Jeszcze nie byłem, ale nie ma tu ludzi.
One się całują w zbiorze.
Widziałeś?
Dobra, trzeba stąd zacząć, z korytarza. Korytarz sprzątnięty.
Kopać, kopać wszystko.
Korytarz.
Kopać kurwa do przodu.
Dobra.
Daniel, idź po farbę do garażu.
Kurwa, nie mam siły, chłopie.
Nie mów, że jest jakaś...
Ty weź tego te...
Jak jest farba, to malujemy, a jak nie ma, no to przejebane.
O kurwa.
Wiesz co trzeba zrobić? Trzeba wziąć ten kurwa tą łopatę taką do śniegu i
Ja.
Mhm.
zacząć kurwa od Zbycha.
Gdzieś tam potrzebny jest bulldozer nam teraz.
Nie, bo kurwa,
Żeby to zepchać wszystko przez balkon,
Nie,
Gdzie masz? Ja mówiłam co, gdzie masz?
kurwa.
bobcatem trzeba pojeździć trochę.
Nie mam nic więcej.
No wypierdol, no weź.
Bobcatem właśnie, no przejebać to
Daj mi.
Masz, no.
wszystko gdzieś za dom. Za dużo jest w domu, no kurwa.
No to nie zapierdoli, sałatkę je, wodę pije, chuj kładzie na wszystko.
Łukasz, o kurwa impreza.
Kurwa, posnęliście o drugiej.
Ty chodziłeś całą noc, ja mówię kurwa nie wyśpię się normalnie.
Pojebało was.
Całą noc, ja żem usnął, ja może usnąłem za 2 godziny.
Godzina 6, ja się bałem, nikogo nie ma.
Wstałem, muszę sobie zajebać z drilla, no bo to innego, jest niedziela, no kurwa, no.
O, zobacz, jeszcze podpisany jestem, kurwa.
Jest niedziela. Ktoś do ciebie tam, wiesz, list pisał? <laughs> To masz tych patyczków, kurwa.
Kręci się.
Ta sałatka jest zajebista. Najlepsza sałatka imprezy.
Dobra.
Wiem, bo ją robiłam.
Dobra.
Zajebista. Ty robiłaś Patrycja?
Tak.
Zajebista jest ta sałatka, naprawdę. Bardzo dobra. Jeszcze takiej nie próbowałem, ale jeśli jakąś imprezę robię, to dzwonię do ciebie, sorry, ale jesteś...
Ja wczoraj kurwa wszyscy się na listę wpisywali.
Ty kurwa będziesz miała tyle roboty.
Na każdą imprezę za 10 zł
Może mamy użyć? Okej, nie poważnie, ja potrzebuję wodę.
Więc Zbychu, myślisz, coś się tu opłaca?
Nie ma nic.
Daj mi wodę z kranu, mnie to tam wiesz,
Nie ma nic.
A ja myślę, coś się tu opłaca sortować?
pieprzy, nie?
Może wziąć, kurwa, nie wiem.
A gdzie to jest? Co?
Ale co, naczynia też weźmiesz, wypierdolisz szklanki też?
A co? Co się stało?
Wyjebać wszystko w worek, kurwa, jechać do Dollaramy, zakupić zestaw i chuj.
Kto to wyjebał coś?
Jedź kup, jedź wyjeb, jedź kup.
Najpierw te trzeba wyjebać, żeby kupić nowe.
To mi na urodzinach powiem kieliszki.
No, przejebane, ten pokój jest
Stój, bo idziesz
Co kurwa kręcisz?
przejebany.
tabletka poszła i Nie!
Siebie, kurwa, kręcę.
Spierdalaj kurwa z tym aparatem, zaraz połamię ci go.
Poszła na dół. Widzisz?
<laughs>
Ja się puszczę daj. Gdzie mój telefon?
Ej, dajcie mi buty, kurwa, bo ja nie mogę tutaj do chuja wziąć.
Ja muszę do kuzyna kurwa zadzwonić.
Ty, jedź coś kur do picia.
Kurwa,
Jo, ja chuja.
Dawaj, dawaj, ja muszę pracować, człowieku, kurwa.
O kurwa, soku pomidorowego mi się napił.
Ja muszę kurwa pracować, nie? Ty. Kurwa, śmiej się śmiejkiem, no.
Tak gwarancji.
Ej,
<laughs>